Siemaneczko, ziomeczki, witam was serdecznie w kolejnym odcinku naszego maratonu pierwszej klasy. I to jest drugi odcinek pod nazwą Wina i Niewinność. Zapraszam.
To pierwsza klasa jest.
Jest wtorek, godziny popołudniowe. Dziś śledzimy losy Mai, która ma problemy w szkole, ponieważ jej kolega z klasy, Janek, wciąż ją szykanuje.
Kurde, ten Janek czterokrotnie większy od Mai. Pokazał, jak tutaj rządzi, pokazał, zrzucając torbę z ławki. Aaaa, dobrze, dobrze.
Dzień dobry, moi drodzy. Mi się wydaje, czy był już dzwonek, a tu widzę jak na pikniku. Siadać szybciutko, komóreczki chować. Otwieramy zeszyty. Będziemy kontynuowali sobie wczorajszą lekcję. Czyli porozmawiamy o bryłach obrotowych.
Bryła obrotowa, przykład pierwszy. Lakarnum.
Dzisiaj obliczymy sobie objętość walca.
Czekajcie, skupiam się, dajcie mi chwilę. Obliczamy pole okręgu i to jest pi kwadrat razy coś tam. Nie, tak, nie, tak, tak? Nie. Średnica okręgu r kwadrat razy... Jestem debilem.
Moi drodzy, zrobię rysunek poglądowy na tablicy. Przerysujcie i potem powiem wam, jak będziemy liczyć zadanie.
Nie czepiajcie się mnie. Ja byłem w szkole i uczyłem się o walcach dziesięć lat temu dosłownie. Jedyna objętość walca, jakiej potrzebuję w życiu, to aktualnie jest objętość buteleczki wódki.
Majka, no wiesz ty co?
Majka się spierdziała! <laughs> Śmierdzi!
No ale to nie ja.
Majka, uspokój się, bardzo cię proszę.
Ale to nie jest moja wina.
Mogłabyś już pisać? Bardzo proszę.
Nie rozumiem, dlaczego Janek ciągle mi dokucza. Bawi go to, że sprawia mi przykrość? Jest po prostu idiotą.
Taka żyłata Majka trochę, taka, taka. Skąd to wiem? Po emotikonkach.
Janek zachowuje się jak dzieciak, a Majka jego żarty odbiera bardzo poważnie.
Maksiu nie dostał emotikonek. Maksiu jest wypranym z życia człowiekiem, który chce tylko i wyłącznie umrzeć. Dlatego nie ma emotikonek emocji.
Okej, może dziewczyna trochę się wyróżnia, ale jest całkiem w porządku.
Jak ona się wyróżnia? Jak teraz patrzę, no to jak ona się wyróżnia?
Każde koło ma oczywiście promień. Każdy walec ma również swoją wysokość. Będziemy potrzebowali tych danych do tego, żeby obliczyć całe zadanie.
Dobra, umówmy się, to muszą być końskie zaloty. Janek po prostu kocha Maję, ale zdaje sobie sprawę z tego, że Maja jest nie w jego lidze, dlatego ją zaczepia i denerwuje, tak?
Majka, co ty w ogóle wyprawiasz?
No ale to nie jest moja wina!
Jak nie twoja wina?
No jak nie moja wina? No to on na mnie leje wodę!
Oblałaś go wodą.
Kocham to. Naprawdę kocham to, że absolutnie zawsze, zawsze nauczyciel karze nie tą osobę, którą trzeba. Absolutnie za każdym razem. Ja myślę, że jak oni składają papiery o pracy nauczyciela, to właśnie mają takie pytanie na rozmowie rekrutacyjnej. Proszę pana, ten uczeń uderzył tą dziewczynkę. Jak pan zareaguje na to? Ukażę dziewczynkę. Dziękuję, ma pan pracę.
Słuchaj, wyjdź w tej chwili. Majka, Majka, wyjdź w tej chwili z klasy, bardzo cię proszę.
To nie jest moja wina, Jezus Maria!
Dzień dobry, witam na corocznej ewaluacji pana pracy. Ten uczeń oblał tą dziewczynkę wodą, bo nic mu nie zrobiła dosłownie. Co pan by zrobił w tej sytuacji? Ewidentnie dziewczynka ma problemy i trzeba ją wysłać do psychologa i ukarać. Gratuluję, dobra odpowiedź. Dostaje pan podwyżkę.
Moi drodzy, uspokójcie się już i bardzo proszę, kontynuujemy.
Janek jest prawdziwym łobuzem.
Ale jak kocha, jak on kocha mocno, taki misio duży, misio przytulasek.
Emilia, córka wicedyrektorki, idzie sprawdzić, jak czuje się jej koleżanka z klasy.
A, córka wicedyrektorki, okej. Bo ja się wcześniej zastanawiałem szczerze, nie zwróciłem na to uwagi, nie mówiłem wam o tym, ale widziałem to, że ta dziewczyna ma wyjątkowo krótkie shorty w tej szkole. Wyjątkowo krótkie! Ale jako córka wicedyrektorki może po prostu więcej zakładam. Albo w tym wypadku może mniej nosić na sobie. O cholera, oni mają ręczniki papierowe i mydło w tej szkole? God damn! To musi być jakaś prywatna szkoła, bo widać tutaj większe standardy. U mnie nie było zamka w kiblu. Nie polecam serdecznie. Szkoła imienia księdza Sajny w Górze Kalwarii. Nienawidzę tej szkoły. Mam nadzieję, że szybko zostanie zamknięta.
Zmieni sobie tą ofiarę, zobaczysz. Znudzisz mu się za chwilę.
Mam nadzieję. Już tak się nie da. Już nawet rozmawiałam z rodzicami o tym, aby zmienić szkołę.
Ale myślałam, że lubisz tą szkołę.
No bo ją lubiłam, była fajna, tak? Dopóki Janek nie zaczął się nade mną cały czas znęcać.
Tego jeszcze nikt nie wie, ale możliwe, że Janek niedługo będzie musiał opuścić szkołę.
Co? Ale jak to? Ja go kocham, jego końskie zaloty działają.
Słyszałam, jak mama rozmawiała o tym przez telefon. Przez to, co ci robi, możliwe, że go wyrzucą.
I wtedy ja nie będę musiała zmieniać szkoły?
Nie.
Okej, dzięki.
Tylko nie mów nikomu, okej?
No.
Chyba nie powinnam tego mówić. No ale Maja była taka smutna. Boję się, że z tego wyjdą jakieś problemy. No ale obiecała mi, że nikomu tego nie powie.
No Emilka, bo w ten sposób działa życie. Na, na pewno nikomu nie powie, na sto procent nikomu nie powie. Za każdym razem, jak mi jakiś mój znajomy mówi sekret, to trzydzieści sekund później piszę do innych znajomych: e, a wiecie co?
Majka jest nieco odprężona po tym, jak dowiedziała się, że jej prześladowca Janek prawdopodobnie odejdzie ze szkoły.
Śmieszne będzie, jak Janek wyleci ze szkoły, wyrzucą go i nagle stołówka będzie miała o pięćdziesiąt procent mniej wydatków na obiady. Bo wiecie, Janek jest gruby. Ha, ha, ha.
Następnego ranka wpada na niego na korytarzu.
Hej, co się mnie tak blisko trzymasz, co, zakochałeś się?
Tak, zakochałam się. Nawet nie wiesz, jak się cieszę, że ci w końcu wywalą z tej szkoły.
Chwila, to ile ta Majka wytrzymała, że nie powiedziała nikomu o tym, że wywalą go ze szkoły? Ile? Te półtora minuty? Półtora minuty? Nawet chyba nie.
Kto ci takie głupoty opowiadał, co?
No Emilka! Podobno jej słyszała, jak jej mama o tym mówiła, no czyli to prawda, tak?
No nie.
To było naprawdę miłe uczucie, że w końcu mogłam się na nim odegrać.
Zastanawiam się, czy Emilia rzeczywiście powiedziała to Majce, czy Majka po prostu to zmyśliła.
Mamy tutaj stałą obsadę w tym serialu. Te same postaci mniej więcej pojawiają się w każdym odcinku. Muszę powiedzieć, że Max na sto procent jest fuckboyem. Fuckboyem tego serialu, tego paradokumentu. No widzieliście ten kolczyk i tą grzywkę?
Tak, to fuckboy.
Mi nawet trochę zaczęła ślinka cieknąć. Paweł, uspokój się, on ma piętnaście lat. On ma piętnaście lat, Paweł. Paweł, przestań.
Po co rozpowiadasz ploty na mój temat, gdzie nie jesteś w stu procentach pewna, co?
Ale menda z tej Majki. Miała nikomu nie mówić. Powinieneś się po prostu odczepić od tej biednej Majki.
Nikt nie będzie mi mówił, jak mam się zachowywać.
Ale twoi rodzice powinni. Przy okazji zająć się trochę twoim wychowaniem.
Nic nie wiesz o mnie, ani o moich rodzicach.
Dzięki Bogu, że Janek użył tylko trzy procent swojej siły, bo jakby użył, nie wiem, dziesięć procent swojej siły, to ta szafka, w którą by uderzył, to by przez okno wyleciała.
Emilia, słuchaj, według mnie to nie jest twoja sprawa i nie powinna się w to mieszać.
Ale to jest okej, jak Janek zachowuje się w stosunku do Majki? Mam z tym nic nie robić?
Słuchaj, wiesz co, według mnie nie powinna się w to mieszać, dlatego słyszałaś, kim jest jego ojciec? W więzieniu siedzi.
Nie.
Ej, Emilka, nie powinnaś takich rzeczy mówić, rozpowiadać plotek o nim. A przy okazji, ja ci powiem plotkę o tym, że jego ojciec siedzi w więzieniu, bo ja mogę.
Może faktycznie nie powinnam się w to mieszać. W końcu to nie moja sprawa. Ostatnim razem to nie skończyło się za dobrze.
Chwila, what? Co ona wcześniej zrobiła niby? To jest dopiero drugi odcinek pierwszej klasy i ona pierwszy raz pojawia się na ekranie tutaj, jako jakaś, jakaś postać. Co ona wcześniej niby zrobiła?
Dowiedziałam się o twoim tacie.
Skąd to wiesz? Od kogo to usłyszałaś?
No ktoś z klasy mi powiedział, ale to nie ma znaczenia.
Wszystko ma znaczenie. Nie chcę, żeby ktokolwiek o tym wiedział i niech tak zostanie, dobra?
Dobra, Janek, ale ja nie to chciałam ci powiedzieć.
Wiesz co? Zamknij się, już się nie chcę ciebie słuchać w ogóle.
Uuu, będzie przypał, a najgorsze, że nie tylko przypał u matki, ale też u wicedyrektorki. Uuu.
Janek byłby wściekły, gdybym powiedziała swojej mamie o jego tacie. No ale szkoła powinna wiedzieć takie rzeczy. Wyrzucanie kogoś ze szkoły, kiedy jego tata jest w więzieniu, jest głupie. Nawet jeśli chodzi o Janka.
Bo ja wiem, jak chłopak prześladuje dziewczynkę, że już ma myśli samobójcze, no to może jednak to jest nadal dobra decyzja, żeby go wywalić ze szkoły, co? Mo- może, może.
Słyszałam, że chcecie wyrzucić Janka ze szkoły.
Ale jak to słyszałaś? Skąd ty to wiesz?
No słyszałam, jak mówiłaś przez telefon, no ale teraz to jest nieważne.
Ale nie możesz podsłuchiwać moich rozmów.
Mamo, nie o to chodzi. Nie możecie Janka wyrzucić ze szkoły.
A dlaczego?
No bo jego tata jest w więzieniu.
Czaję, że to jest naprawdę ciężka sytuacja życiowa, gdy jeden z rodziców trafia do więzienia i tylko mama jest zmuszona wychowywać dziecko. To jest naprawdę ciężkie, okej? No, no umówmy się. Ale z drugiej strony, gdy przez Janka dziewczynka wybiega z klasy i płacze w łazience, no to nadal nic nie zmienia, że Janek powinien wylecieć ze szkoły według mnie. Albo ewentualnie ktoś się hardkorowo nim zająć, jakiś pedagog. Tylko jakiś taki dobry pedagog łamany na psycholog, bo jak ja na przykład poszedłem do mojego pedagoga psychologa w szkole, to mi powiedziała tylko, że panie Paweł, według Freuda pan chce uprawiać seks z własnym ojcem. Dzięki! No to mi pani pomogła. Tyle to ja już sam wiedziałem.
Ale tak czy inaczej, wszelkie rozmowy, jakie ja prowadzę, a ty słyszysz, nie mogą wyjść poza dom, rozumiesz?
Ale jeśli te rozmowy są takie tajne, to dlaczego prowadzisz je w domu?
Okej, masz rację.
God damn, nieźle, Emilka. Odwróciłaś całą sytuację, że to jednak okazała się wina matki, a nie twoja. Kurde, ona jest dobra.
Kilka dni później. Spokój powrócił do szkoły.
Wszystko dobrze się kończy. Janek nie zostanie wyrzucony ze szkoły, Majka cały czas wybiega z klasy, płacze w łazience. Wszystko wróciło do dobrej, szczęśliwej normy.
Moja mama spotkała się z wicedyrektorką, rozmawiała na temat mojego zachowania i postanowiłem się poprawić.
W sumie spoko, że Janek nie będzie musiał zmieniać szkoły. Teraz zachowuje się wobec mnie normalnie.
Kiedy się doczekam, że któraś postać będzie miała śmiejące się, płaczące emoji? Ja tylko na to czekam, tylko na to.
Nadal jestem trochę zła, ale rozumiem jego trudną sytuację. Teraz w szkole czuję się dużo lepiej.
No ja teraz rozumiem sytuację Janka. Jego stary jest w więzieniu, to oznacza, że Janek może robić absolutnie wszystko, bo jego stary jest w więzieniu. Kurde, nie dość, że tablice mają, to jeszcze projektory obok. Naprawdę jakaś bogata szkoła prywatna, kurczę. U mnie w szkole, mojej biednej, tragicznej szkole, jak chcieliśmy coś pokazać na projektorze, to nie mieliśmy takiej tablicy białej do projektora, więc wybieraliśmy najgrubszego ucznia w klasie, to z reguły byłem ja. Stawałem po prostu przy ścianie i na mnie wyświetlał projektor slajdy, na mnie po prostu.
Kiedy dowiedziałam się o problemach Janka, zrobiło mi się go żal. Mimo to nie uważam, żeby to był powód do traktowania w ten sposób innych ludzi.
Straight right, baby!
Jestem dumna z tego, że powiedziałam mamie o sytuacji z Jankiem. Nie koleguję się z nim ani nic, ale zaczął zachowywać się lepiej. Widać, że odreagowywał w szkole sytuację z domu.
Dziękuję za obejrzenie drugiego odcinka naszego maratonu pierwszej klasy. Ile jeszcze zostało tych odcinków? Jezu, błagam, niedużo, niedużo. Oh, fuck me. Cztery razy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Jeszcze zostało tylko siedemdziesiąt osiem odcinków. siedemdziesiąt osiem odcinków. Majka, zrób mi miejsce w łazience, bo ja też chcę tam pójść i popłakać trochę. Dzięki wielkie za oglądanie. Jak zawsze na koniec oczywiście zapraszam was na mojego Instagrama i na mojego Twitcha. I widzimy się już niedługo w trzecim odcinku naszego maratonu pierwszej klasy. Do zobaczenia. Dobry mem to był. <laughs>